Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Darmusak. I mam taką niespodziankę. Zanim ostatecznie pożegnamy się z War Thunderem, obejrzymy sobie jeszcze jedną bitewkę, którą właśnie robię statkami. Dlaczego? Ano dlatego, że tak jak już wspominałem, ten tryb mi się spodobał. Zobaczcie, jakie tu przy brzegu fajne jakieś takie rośliny wodne. Bardzo mi się spodobał i stwierdziłem, że a, zagrajmy w to jeszcze raz. Dobra, gdzie są moi, gdzie jest w ogóle moja ekipa? Bo mam wrażenie, że jakoś tu sam zostałem. Tam są jakieś nasze okręty. Tam coś płynie. Tam strzelają, ale w ogóle nie wiem, kto do kogo strzela, bo ja tutaj jeszcze nic nie widzę. Może jak zrobię tak. O, coś się z torpedami stało. Dawaj, dziubasku! Dobra, chodu, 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 chodu. Łoż ty. Widzieliście to? Ale miałem farciora po prostu. Hmm, dobra, czy ja mogę coś tu się jakoś naprawić? Kurczę, nie mogę. Ale lipa. A wydawało mi się, że on taką wodę trochę strzelił. Ale widocznie tylko mi się wydawało. Moja drużyna nie wiedzieć czemu znowu dostaje, tak jak i w statka, e, tak jak i w, e, w czołgach, łomot. O, ten to już jest zniszczony. Spoksik. To jest ten, co do mnie chyba strzelał. Tak mi się coś wydaje. O. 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 I właśnie zostałem pokonany. Hmm, przez takiego małego brzdąca. No nic, bywa i tak. Wejdźmy do bitwy jeszcze raz. Tak, statki, powiem wam szczerze, to się ten tryb się udał. On mi się podoba. Dobra.
Wrogowie przejęli strefę.
Wrogowie przejęli strefę. No to musimy tą strefę odebrać. Tam widzę ich dwóch jest przynajmniej. O, tutaj kolo tak wali na, na oślep. To my też spróbujemy. Nic nam to nie dało. No tak, ewidentnie mm, przegrywamy, co nie jest tutaj dobrą informacją. Byłoby fajnie, jakbyśmy jednak... Uuu, tam coś musi być. Niebezpieczna mielizna. Chłopaku, ogarnij się. O, to nie byłem ja, ale go rozwalili. O, ty dziadu. O nie, o nie, panie dziejku. O, <laughs> dobre, to mi się podobało. Kurde, widzicie, szkoda, że nie miałem pełnej, e, pełnej jego... Pół, no, w sensie, że nie miałem do pełna naładowanej amunicji, bo bym go rozwalił, a tak to... A tak to wyszło jak zwykle. Dobra, próbujemy się dalej. Jakiś samolot. Nie wiem, czy to nasz, czy nie nasz. Ale się fajczy. Ono tu pokaż się. Pewnie mi zaraz przydzwoni.
Dobra, tu przepływamy. Zobaczcie, jakie fajne miejsce. A! Przez taki piaseczek, ale się przecisnąłem. Także to było dobre. No dobrze, tutaj... Tak, tylko oni mają znowu dwie strefy, co nie jest dobrą informacją po raz kolejny. Au, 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 au. Ktoś tam do mnie strzela, tylko niestety nie widzę, widzę. Udało się go rozwalić. O, a teraz ten mnie rozwalił. Ale ja takiego chyba lepszego trochę rozwaliłem. Dobra, wejdźmy myśliwcem. No słuchajcie, chyba niestety bitewka będzie przegrana, ale powiem wam, że jednak frajdę jakąś tam mam, coś tam udało mi się rozwalić, coś udało zniszczyć, zwłaszcza że to jest e, najbardziej podstawowa jednostka pływająca, e, taka nawet jeszcze nie do końca w pełni wyposażona, więc ja jestem zadowolony. Płyniemy, znaczy płyniemy, lecimy na stronę strefy A. Być może tam będą jakieś statki, to je spróbujemy rozwalić. O, tutaj coś widzimy, że jest, coś widzimy, że jest. Ono tu. Ono tu, dziubasku. O, jaki zwinny. O, zobaczcie. Tylko nie wiem, co mnie rozwaliło. Hm. O, mój samolocik tonie. Zobaczcie, jak tonie. A... I coraz głębiej, głębiej. Dobra, wracamy, słuchajcie, do hangaru. Więcej już tutaj nic nie zdziałam. Także cóż, no trudno się mówi. O, jakieś odznaczenia. Pierwsze uderzenie. Seria obrony. Wybawca okrętów. Mm.
O, zdobyłeś wszystkie modyfikacje. A, proszę, czyli go już teraz w pełni wybadałem. O, pompy możemy kupić. Czemu by nie? Mm, bomby głębinowe. Ale zaraz, czy ja możemy kupić? Ale to mam jeszcze nie wybadane. To czemu on mi napisał, że mam wybadane? Dziwna sprawa. Zrobimy badaj. Zakończ. I zobaczmy teraz, jak to wygląda. Hmm. Flota. Tego jeszcze mamy do wybadania. Dobra. E, Okej, no dobra, słuchajcie. Żeby już teraz naprawdę obiecankom stało się zadość, oświadczam, że War Thunder chwilowo odkładamy na półeczkę i będziemy zajmowali się teraz trochę innymi grami. Także dzięki Wam za oglądanie, ale bądźcie dobrej myśli, bo myślę, że do okrętów co jakiś czas będę wracał, a i samoloty pewnie gdzieś tam co jakiś czas też odpalę. Czołgi raczej chyba, chyba nie. Dobra, teraz się z Wami już żegnam. Życzę miłego, spokojnego dnia. Do następnego. Cześć.